Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na konferencji przed ostatnim meczem w tym roku, przed spotkaniem L K S Śląsk Wrocław. Przedstawiam trenera naszej drużyny, pana Oresta Lenczyka. Panie trenerze, bardzo proszę o kilka słów przedmeczowego komentarza.
Dzień dobry Państwu. Jesteśmy przed ostatnim meczem tego roku, przed drugim meczem rundy wiosennej. Po nieudanym w sensie wyniku meczu z Wisłą Kraków bardzo nam zależało, aby mecz w Zabrzu, mecz w Łodzi rozstrzygnąć ze zdobyczą punktową. Biorąc pod uwagę również to, a może przede wszystkim to, myśląc o pierwszym meczu z Ruchem Chorzów i z Legią Warszawa na wiosnę, bo mimo wszystko będąc na pierwszym miejscu, byłaby to, mam nadzieję, szansa zgromadzić na tym stadionie znowu naszych najlepszych kibiców i ruszyć do drugiej rundy pełną parą, mając nadzieję, że również z lepszą grą. Po meczu w Zabrzu można powiedzieć, że potwierdza się to, że nikt nam punktów nie odda. Każde punkty trzeba wywalczyć. Nie mamy po Zabrzu strat w sensie kontuzji. Nie jest brany jeden zawodnik pod uwagę, ponieważ boryka się z infekcją grypową. Jest to Boskamp. Do wczoraj nie trenował Diaz, który narzeka na uraz dużego palca w stopie. Dzisiaj brał udział w treningu, w mini treningu. Nie był w pełni eksploatowany, że tak powiem. I czy jutro pojedzie z nami do Łodzi, zadecydujemy dopiero po treningu. Pozostali zawodnicy są do, do dyspozycji. Mecz w Łodzi z drużyną, która ma wielu piłkarzy o nazwiskach, które w reprezentacjach również w reprezentacji coś znaczyły.
Natomiast jednym, jedyną niepewnością jest, jak ci zawodnicy zagrają, jak ta drużyna zagra. Tym bardziej po nieudanym meczu w Poznaniu, gdzie Lech nie grał aż tak dobrze, a Ł K S aż nie tak źle, żeby tak wysoko przegrać, ale błędy, które popełniał, no mogły doprowadzić do wyższej, do wyższej porażki. My analizujemy mecz, mecze Ł K S-u i widać, że co najmniej w kilku meczach, z pewnością te, które jeszcze były rozgrywane za poprzedniego trenera, ta drużyna była skonsolidowana, stwarzała sobie sytuację e, dwóch groźnych napastników i, i Saganowski i Mięciel, podparci dwoma bardzo szybkimi piłkarzami, Szałachowskim, Kaczmarkiem. No tworzyli, tworzą tą y, ofensywną jakość w tej drużynie. Oczywiście ilość straconych bramek przez tą drużynę raczej świadczy o tym, że mają problemy z obroną, ale my w tej chwili nie jesteśmy, że tak powiem, aż tak mocno w ataku podparci napastnikami. Jeszcze raz powtórzę, napastnikami, aby jechać do, do Łodzi i być absolutnie przekonani, że w ofensywie będziemy groźni. Tyle na ten temat. Jeżeli są pytania, bardzo proszę.
Dziękuję, panie trenerze. Zapraszam do zadania.
Jeżeli o pytania chodzi, bardzo bym prosił o pytania dotyczące niedzielnego meczu.
Proszę. Andrzej Lewandowski, Fakty i Sport. Panie trenerze, czyli w takim wypadku, jak pan powiedział, przy infekcji Boskampa i kontuzji Diaza, w zasadzie można się chyba spodziewać, że pierwsza jedenastka będzie troszkę podobna jak, jak Górnik z sobotą z przodu, tak?
Dzisiaj mamy, dzisiaj mamy do dyspozycji dzisiaj mamy do dyspozycji Gikiewicza i Diaza na pozycję, powiedzmy, napastników, a po jutrzejszym dniu się okaże, czy mamy jednego, czy dwóch.
Mhm. Dobrze, w takim razie jeszcze jedno pytanie. Czy już pan wybrał bramkarza i jak ta rywalizacja przebiega? Czy jest dalej tak zacięta, jak, jak powiedzmy od kilku, kilku tygodni?
Obydwaj są w takim miejscu, że są brani pod uwagę w Ł K S-ie.
Umiejętności Mariana są bezsporne. Forma jego jest w takim miejscu, że również jest brany pod uwagę, pomimo tego, że w ostatnim meczu nie bronił i Gikiewicz po tej grze został powołany na sparring z drużyną narodową.
Jasne. I te, teraz techniczne pytanie już, bo powiedział pan, że chce pan tylko o meczu, to, to, to w porządku. Czy pan trener będzie dostępny po tym meczu w Łodzi jakoś?
Po meczu na pewno na konferencji prasowej. Później, później chcemy,
To wiem, to wiem, ale chodzi mi bardziej o przyszły tydzień i, i, i ewentualnie nawet
później chcemy, chcemy mieć spokój ze wszystkimi dziennikarzami też. Chcę się zająć sobą troszkę nareszcie.
to jak podsumujemy sezon? Zwolnić?
Proszę?
Zwolnić?
Panowie już podsumowują co tydzień, także ja mam spokój z tym tematem.
Jakub Gudar, Gazeta Wrocławska. Panie trenerze, jak pan porówna L K S?
Pan reprezentuje Gazetę Wrocławską, tak?
Tak, Gazeta Wrocławska. Jak porówna pan L K S do tych drużyn z dołu z tabeli, z którymi już Śląsk grał, czyli z Zagłębiem czy z Bełchatowem, kiedy był w tym miejscu? Czy to są drużyny na podobnym poziomie, czy L K S pana zdaniem jest trudniejszym przeciwnikiem obecnie?
Mi się wydaje, że w obydwu drużynach są, szczególnie Zagłębiu i Ł K S-u, pewne rzeczy podobne. Natomiast jeżeli w Ł K S-ie pięciu trenerów w tej drużynie jak gdyby manipulowało, brzydkie słowo, ale może pasuje, to z pewnością tam pozostawili dużo dobrego. Wszyscy wierzyli i wierzą w dalszym ciągu, że do, yy, będzie jeszcze lepiej. Natomiast postawa drużyny, miejsce w tabeli, a szczególnie porażki, niektóre bardzo znaczące, no dowodzą, że jest to pewna niewiadoma niemal w każdym meczu. Nie wiem, czy wystarczą umiejętności nasze, ale wierzę w to, że jeżeli dodamy do tego y, siłę woli i ambicje, to, to sprostamy y, tej drużynie. Chociaż z historii pamiętam, że na Ł K S-ie się zawsze trudno grało.
Michał Karbowiak z Gazety Wyborczej. Chciałem zapytać, panie trenerze, ponieważ wiadomo, że pan trener Tarasiewicz, który jest trenerem drużyny Ł K S-u, zna tych piłkarzy osobiście dobrze, prowadził ich. Chciałem zapytać, czy pana zdaniem ma to jakieś znaczenie przed meczem, zważywszy, że pan ma inne do dyspozycji na przykład fragmenty wideo, analizę statystyczną. Czy to można jakoś porównać? Osobista znajomość piłkarzy względem tego, co możecie rozpracować, no nie pracując z nimi na co dzień, niektórych z nich nie znając z treningu. Dziękuję.
My mamy w drużynie swoje problemy, rozwiązujemy je w miarę możliwości i, i że tak powiem, wewnętrznej dyskusji wśród trenerów i, i zawodników. Nigdy nie staram się pchać w e, problemy drużyny, z którymi mamy grać. Najlepszy dowód, że jeżeli w Zabrzu również Państwo żeście sporo napisali na temat chorób, kontuzji, e, braku pieniędzy, braku stadionu e, i tak dalej, i tak dalej. A w meczu się okazało, że było sporo sił i umiejętności jednak włożyć w ten mecz, podpierając się być może troszkę szczęściem, żeby wywieźć tamten trzy punkty. Może być to samo w Ł K S-ie.
I drugie moje pytanie jest takie, czy a propos niedzielnego meczu wiadomo, że dla jednej ze stron będzie to taki mecz, w którym będzie chciała być może udowodnić swój to, że, że został pan trener Tarasiewicz skrzywdzony. Chciałem pana zapytać, czy pan w swojej karierze miał jakikolwiek mecz taki, w którym chciał pan udowodnić swojemu byłemu pracodawcy, że się pomylił, zostając w Stanach?
Są spekulacje dziennikarzy zawsze. Ja uważam, że to jest yy, nieelegancki temat, tym bardziej pytanie na ten temat. Ja nie mam zamiaru nikomu udowadniać, że jestem wielbłądem. Natomiast yy, ja nie pracuję miesiąc we Wrocławiu i tym bardziej nie mam zamiaru udowadniać również wielu dziennikarzom, którzy są przyzwyczajeni we Wrocławiu, a może nie tyle przyzwyczajeni, co pisali tutaj o trzeciej lidze, o drugiej lidze, potem nagle musieli pisać o Ekstraklasie. I ja pamiętam rok temu, jakie badania, pytania padały, czy później również zarzuty w moim kierunku. Jestem w innym miejscu i jeszcze raz powtarzam, nie mam zamiaru nic udowadniać do ostatniego mojego dnia pobytu we Wrocławiu.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, to bardzo dziękuję. Dziękuję, panie trenerze.
Dziękuję.
Do zobaczenia.